Maciej Wilk, no chyba specjalista od lotnictwa i lotnisk, nie trzeba przedstawiać. W związku z wczorajszą burzą w temacie cargo oraz rozbudowy lotniska we Frankfurcie kilka słów komentarza. Owszem, spin pod tytułem Niemcy wybudują swój CPK jest wyjątkowo durnowaty, bo oni swoje CPK we Frankfurcie mają już od kilku dziesięcioleci. Istotą problemu jest to, że konkurencja europejska nie śpi i nie czeka, aż pan minister Lasek wykosi się ze swoimi audytami, tudzież na spokojnie, pomalutku uzyska wszystkie pozwolenia i decyzje administracyjne. Choć jego podstawowym zadaniem jako pełnomocnika jest właśnie wywierać taki wpływ na organ administracji państwowej, aby ta szczególna inwestycja była realizowana jak najsprawniej, a nie typowo po polsku. Niemcy od 2030 roku zyskają jeszcze większą przewagę nad Polską, podczas gdy my zamiast przyjąć agresywny harmonogram i jak najszybciej zyskać instrumenty do rywalizacji z konkurencją, zakładamy sobie komfortowy plan sięgający 2032 roku, który rodzi i tak istotne ryzyko opóźnień. Rząd i pełnomocnik dokonują dziwacznych urealnień projektu, na których nie osiągną żadnych istotnych oszczędności finansowych, a jedynie trwonią czas. Już zmarnowaliśmy rok na pożałowania godną epopeję ze słynnymi audytami i niemożnością dostarczenia jednej mapki do urzędu wojewódzkiego. Tymczasem każdy rok opóźnienia CPK to miliardy złotych utraconych korzyści dla polskiej gospodarki. Rząd i pełnomocnik nie wykazują zrozumienia tej kwestii w najmniejszym stopniu. I o to właśnie chodzi. Konkurencja nam dosłownie odlatuje, a my trwonimy czas.